Fabuła Project Zomboid jest celowo enigmatyczna, byśmy my, gracze, mogli samodzielnie poznawać historię strefy kwarantanny oraz jej okolic. Nie mamy napisane czarno na białym, jakie wydarzenia rozpoczęły apokalipsę, jak ludzie radzili sobie w trakcie wybuchu, ani jak wygląda świat poza mapą gry. O tym wszystkim musimy się dowiedzieć z gazet, broszur czy ulotek. Z pomocą przychodzą nam jeszcze programy telewizyjne oraz stacje radiowe występujące w świecie dzieła The Indie Stone. Zebranie wszystkich tych informacji może być żmudnym i trudnym procesem, dlatego jeżeli szukasz filmu, w którym przedstawione są wszystkie wydarzenia po kolei, to zostań na chwilę i posłuchaj. Świat gry Project Zomboid jest umiejscowiony w alternatywnej rzeczywistości inspirowanej współczesnym Kentucky w Stanach Zjednoczonych w hrabstwie Knox. Społeczeństwo przed epidemią wiodło normalne, spokojne i z pewnością dość monotonne życie. Domyślamy się, że przeszłość była identyczna jak ta z prawdziwego życia, więc wszystkie zdarzenia takie jak II wojna światowa, rozwiązanie ZSRR czy Bill Clinton będący prezydentem miały miejsce. Pierwsza wzmianka, która dzieli nasze linie czasowe, ma miejsce 1 lipca 1993 roku, gdy na audycji radiowej Knox Talk Radio 10 lipca rozmówca mówi o tym, że stracił połączenie telefoniczne na 9 dni temu, 5 dni przed kwarantanną. Już wtedy rząd amerykański domyślał się, że jest coś na rzeczy i chciał za wszelką cenę nie rozsiewać paniki, niszcząc linie telefoniczne. Kolejne informacje, jakie otrzymujemy, są z dnia 6 lipca, kiedy to wojsko ustawia barykady drogowe dookoła hrabstwa Knox. Coś wam tu śmierdzi? Nie było jeszcze wiadomo nic o żadnej apokalipsie. W radiach było nadal cicho, a świat żył, jakby koniec miał nigdy nie nadejść. Skąd więc wojsko wiedziało o zbliżającym się niebezpieczeństwie? Tego samego dnia pojawiło się dużo zgłoszeń o symptomach podobnych do grypy na terenie kwarantanny hrabstwa, co tylko rodzi tak naprawdę dodatkowe pytanie, czy apokalipsa była planowana? Skoro tego samego dnia wojsko ustawia blokady, a ludzie zaczynają się skarżyć na gorączkę? Cywile, którzy chcieli wyjechać tego dnia z miasta z własnych powodów, takie jak wyjazdy rodzinne, wczasy czy nawet spotkania służbowe, zostawali zatrzymywani i odsyłani z powrotem pod pretekstem otwarcia ognia z broni palnej w ich stronę. Podobnie działo się z osobami, które chciały wjechać. Oczywiście nie mówimy tutaj o Louisville, które nie należało jeszcze wtedy do stref kwarantanny. Po miasteczkach poruszała się policja i pogotowie, a smutni panowie w żółtych, gumowych kombinezonach ochronnych odwiedzali domy.
Odwołane zostają urlopy personelu wojskowego. Zaczynają się pierwsze, poważniejsze plotki o zarazie rozwijającej się na obszarze Ameryki, a telewizja zaprzecza jakimkolwiek pogłoskom o śmiercionośnej chorobie. Jest to już drugi dzień kwarantanny i dopiero teraz ludzie zaczynają dowiadywać się nieco więcej na ten temat. Oczywiście tylko tyle, na ile rząd na to pozwala. Politycy wspominają o kontrolowanym, bezpiecznym zdarzeniu lub o lokalnym skażeniu. Tego dnia zaczynamy sterować naszą postacią, więc jest to tak naprawdę bardzo wczesna faza apokalipsy. Musimy tutaj przypomnieć sobie fakt, że gra nadal jest we wczesnym dostępie, więc nie jesteśmy w stanie dokładnie zobaczyć na własne oczy zombie apokalipsy. Jeszcze. W rzeczywistości wygląda to tak, że plotki zaczynają się potwierdzać. Radio NNR wspomina o tym, jak ludzie umierają, a po chwili ożywają i zaczynają się śmiesznie poruszać. Jeszcze przed śmiercią i reanimacją chorzy doświadczają nudności, gorączki i halucynacji. Biorąc pod uwagę odcięcie linii telefonicznych i ustawienie blokad drogowych, zombie musiało już poruszać się po ulicach, najprawdopodobniej po Muldraugh i West Point. Co najlepsze, rząd nadal ukrywał przed światem, co naprawdę dzieje się w strefie Knox, twierdząc, że osoby zarażone po utracie świadomości odzyskują funkcje motoryczne, będąc tym samym oszołomionym i zdezorientowanym. Z relacji naocznych świadków zdarzają się przypadki stosowania przemocy pomiędzy ofiarami. Rodziny nie mogą się ze sobą spotykać, a Louisville zostaje barykadowane przez wojsko, które nie wypuszcza nikogo z miasta, ani nikogo do miasta nie wpuszcza. Amerykanie zaczynają domyślać się, co dzieje się naprawdę. Zaczynają unikać się na miastach, nosić maseczki i w całej Ameryce dochodzi do lekkich zamieszek. Ludzie chcą znać prawdę, ale mimo to politycy wciąż utrzymują, że strefa kwarantanny jest pod kontrolą, że nie ma ofiar śmiertelnych, a strzały były tylko strzałami ostrzegawczymi i że nie ma ofiar w ludziach. Czy jest to prawdą, czy nie? Nie jesteśmy do końca pewni. Z pewnością dotyczyło to osób, które chciały uciec ze strefy kwarantanny i możliwym jest, że niektórym chorym się to udało, tym samym roznosząc chorobę na resztę świata. Tego dnia wciąż rząd USA nie chce ujawnić prawdy, aczkolwiek niektóre osoby zaczynają głośno mówić o tym, co myślą o danej chorobie, jak chociażby dr Jeff Galbraith, który powiedział: wiem tylko, że jest w tym coś więcej niż nam powiedziano. Tutaj już w świecie Project Zomboid jest coraz większy chaos. Dochodzi do licznych kradzieży, włamań czy pobić. Wojskowi coraz częściej strzelają do ludzi i prawdopodobnie też do przemienionych. Po miastach porusza się coraz więcej personelu w żółtych kombinezonach, całych szczelnie zakrytych wraz z wojskiem.
Wchodzą do domów. Czasem słychać strzały. Tutaj zaczynają tworzyć się grupy społeczne. Jedni uważają, że świat zwariował i że w rzeczywistości choroba może zabije kilkanaście, albo nawet i kilkadziesiąt osób, ale że to tylko tyle. Inni, znaczna większość, że państwo ich okłamuje w temacie wirusa. Powstała grupa ludzi wierzących po wystąpieniu teoretyka spiskowego, że to wszystko przez mięso z popularnej sieci restauracji Spifo. Wracając jeszcze chwilę do organów władzy, wciąż starają się uciszyć sprawę. Jakby wiedzieli, że to ich wina, że sprawa zaszła za daleko. Profesor Wilson, naukowiec pracujący dla wojska, w trakcie wywiadu tylko powtarza to, co dotychczas powszechnie wiadomo o gorączce, panice i dezorientacji. Jego wypowiedzi jednakże są na tyle ogólne i niesprecyzowane, że zauważa to nawet reporter w trakcie wywiadu. Czy wyzdrowieją? W tym momencie nie mamy powodu sądzić, że nie wyzdrowieją. Dlaczego nie możemy z nimi rozmawiać, Jake? Właśnie rozmawiamy na ten temat w Knox Telecommunications. Jest dużo zamieszania, to mogłoby przygnębiać. W tym momencie nie mamy powodu sądzić, że nie wyzdrowieją. Czy naprawdę myślisz, że to wystarczająca odpowiedź dla Ameryki? Chociaż cały świat nie jest do końca jeszcze pewny, co dzieje się w hrabstwie Knox przez propagandę, ludzie w strefie widzą, co się dzieje. Wiedzą, że wojsko zabija ludzi. Wiedzą, że to nie jest tylko grypa i wiedzą, że ludzie po utracie przytomności przemieniają się. W radiu przemawiający prezydent stara się fałszywie przemówić do ludzi, kładąc nacisk na bycie człowiekiem i na zrozumienie danej sytuacji. Mówi również o satysfakcjonujących rozmowach z generałem i o tym, jak sytuacja jest totalnie opanowana, że nikomu już nie grozi krzywda i że na chwilę obecną będzie dokładał każdego dolara, jakiego posiada na leczenie chorych. Jak pewnie się domyślacie, rzeczywistość odbiegała niestety od dezorientujących informacji przedstawionych przez polityka. Europejskie rządy starają się zamykać granice, a Światowa Organizacja Zdrowia zaleca, by zaprzestać podróżowania do innych krajów. Akcje na giełdzie spadają. Na całym świecie czuć narastający niepokój, co oznacza swoją drogą ogólną nieufność do amerykańskiego rządu w sprawie strefy kwarantanny. W Waszyngtonie ludzie zaczęli wieszać sugestywne plakaty, natomiast w Detroit czy Los Angeles doszło do podpaleń. Ludzie w strefie Knox nie czują się absolutnie bezpieczni. Wciąż większa część ludzi nie wie, co dzieje się naprawdę. Siedzą w domach i boją się wyjść, widząc jak czołgi i inne opancerzone samochody oraz wojsko porusza się po ulicach Louisville.
Poza metropolią mieszkańcy mniejszych miast walczą o jedzenie, broń czy wodę, co również nie przychodzi koło nosa wojskowym czy dziennikarzom. W radiu można usłyszeć od pewnego słuchacza wołanie o spokój w strefie Knox, że wojsko trzyma wszystko pod kontrolą i nie wolno temu szaleństwu dać ujścia. Tymczasem ludzie próbują się wydostać przez północny most w Louisville jakimkolwiek możliwym sposobem. Samochodami czy nawet pieszo, lecz niespotykany dotąd zator nie pozwala normalnie się poruszać. Jednakże czy ucieczka przez północ faktycznie jest możliwa? Zaczynają się poważne zamieszki w West Point. Między 6 rano a południem możemy posłuchać pewnego ocalałego ze strefy na częstotliwości 107.6. Jest to pierwsza wiadomość, która wprost mówi nam, co tak naprawdę tam się dzieje i z czym tak naprawdę mamy do czynienia. Przerażony mówi, że zostaliśmy okłamani. Wszyscy. O tym, jak ludzie tracą swoje człowieczeństwo, stając się potworami. O tym, że jeżeli was ugryzą, jest po was. O tym, że snajperzy tylko czekają, aż podejdziecie zbyt blisko, by was zabić. Oni nie zadają pytań, ale robienie takiego hałasu. Hałas przyciąga umarłych. Jest ich tutaj tak dużo, a to dzieje się tak szybko. Za szybko. Ofiary w Nowym Jorku i Miami. Doszło do zamieszek w Missouri. W większych amerykańskich miastach wprowadzono od godziny 18 godzinę policyjną. Miejscowi mówią o zatrzymaniach i przewozach cywilów. Niektórzy twierdzą, że widzą strach w oczach wojskowych. W radiu pewna dziewczyna w rodzinnym show na Knox Talk Radio mówi o tym, że jej chłopak nie żyje i że ona wkrótce też zginie. Prosiła, by radio przestało szerzyć kłamstwa i powiedziało w końcu prawdę. Nie zabrakło również kolejnych teorii spiskowych. Tego dnia nad głowami było widać spadające meteoryty, co niektórym pozwoliło połączyć kropki, jakoby ten miałby związek z chorobami. Infekcja miałaby przyjść do nas z kosmosu. Kolejna teoria spiskowa dotyczy również ataku terrorystycznego, chociaż tutaj nie mamy za dużo informacji. Sugerowane jest również, jakoby zwierzęta miały również chorować na tę infekcję, a mowa tutaj głównie o psach. W radiu coraz częściej słyszymy o przypadkach śmiertelnych zarówno ze strony wojska, jak i ze strony zarażonych, a prezydent wciąż głosi, że sytuacja jest opanowana. Ciekawa audycja ma miejsce między 18 a 23:30 na NNR Radio, gdzie dziennikarz opisuje zdjęcie, jakie dostali. Widać na nim stojącego, zakrwawionego mężczyznę około 30, pogryzionego, z licznymi, głębokimi ranami, z jedną ręką wyciągniętą do przodu. Drugiej ręki brak.
Tego dnia wojsko skutecznie zagłusza część stacji radiowych. Rząd nadal za wszelką cenę chce powstrzymać panikę kłamstwami o opanowaniu patologicznej sytuacji mającej miejsce w strefie kwarantanny. Generał McGrew mówi, że osoby cierpiące nie są martwe i na tym etapie infekcja przenosi się wyłącznie poprzez bezpośredni kontakt z płynami, czyli ukąszenia czy nawet zadrapania. Ameryka jest bezpieczna. Wewnątrz zaczynają tworzyć się obozy ocalałych. Nadają zawsze w środku nocy, by pod osłoną ciemności nawiązywać kontakt z daleka od propagandy i zasięgów wojska. Zapraszają do bezpiecznego obozu, mają tam jeszcze dużo miejsca, ale wiedzą, że baza nie będzie tutaj stała wiecznie. Tutaj w Knox Talk Radio ma miejsce jedna z najważniejszych informacji. Mówią o standardowej procedurze wojska, o zabraniu do obozów wojskowych i zamykaniu w ciasnych kontenerach czy celach, o zabójstwach osób zarażonych, o dzieciach, matkach, całych rodzinach. Lecz pewnego dnia cele były otwarte. Nie było wojskowych. Pozostałym ludziom z tego zdarzenia udało się uciec i niestety udać się na północ. Między innymi ta sytuacja pokazuje, że ludzie faktycznie rozeszli się po całym świecie mimo kwarantanny i starań wojska. Choroba Nox rozprzestrzenia się. Rozprzestrzenia się zwłaszcza w strefie kwarantanny. Coraz więcej ludzi zostaje chorych, pogryzionych, zadrapanych. Na ulicach widać coraz więcej martwych ludzi. Ci żywi migrują w celu znalezienia schronienia. Do radia trafia również mężczyzna ze strefy zagrożenia opowiadający o sytuacji z środka, o martwych ludziach, którzy wojskowi próbują uśmiercić, lecz pomimo odniesionych ran śmiertelnych oni nadal żyją. Tego dnia prawda zostaje ujawniona na skalę światową. Cały glob potępia zachowanie Organizacji Narodów Zjednoczonych co do jasności szczegółów wydarzenia w Knox. Watykan się zamyka i każe wszystkim odwiedzającym opuścić kraj. Godzina policyjna dla Chicago, San Diego, Baltimore. Arabia Saudyjska ogłosiła ewakuację. Prezydent Stanów Zjednoczonych opuścił Biały Dom pośród rozgniewanego tłumu. W całej Ameryce zaczynają się zamieszki. Ludzie wybijają szyby, kradną telewizory ze sklepów, konsole do gier komputerowych, środki czystości, jedzenie, lekarstwa. Prezydent prosi o spokój i o pozostanie w domach, tym samym dalej siejąc propagandę o opanowanej sytuacji. W strefie kwarantanny dochodzi do ogromnej liczby strzelanin między wojskiem a cywilnymi, co skutkuje głównie śmiercią cywili. Doszło również do spotkań hord zombie z żywymi ludźmi.
Broń palna przyciągnęła uwagę z bardzo daleka, przez co zombie uformowały ogromne grupy, gotowe zdziesiątkować i przeciągnąć na swoją stronę wiele ludzkich istnień. Dowodem jest chociażby telefon od słuchaczki w Knox Talk Radio. Niestety przez słabą baterię w jej telefonie nie dowiedzieliśmy się, czy udało się odeprzeć atak, lecz możemy się domyśleć, że przez niewystarczającą ilość żołnierzy bądź broni nie byli w stanie utrzymać pozycji. Tego dnia wojsko przestaje dawać sobie radę z zagrożeniem. Czasami w ferworze walki ciężko stwierdzić, kto jest chodzącym trupem, a żyjącym, więc dochodzi do bratobójczego ciosu bądź strzału. Widzi to również głównodowodzący generał John McGrew, który jeszcze tego samego dnia wmawiał całemu światu, że sytuacja jest pod kontrolą, a Ameryka jest bezpieczna. W tym momencie w West Point nie ma już żywych ludzi. Całe miasto jest zainfekowane. Wszystko wymyka się spod kontroli. Dochodzi do morderstw w trosce o własne dobro i bezpieczeństwo. Bez skrupułów zabijane są matki z dziećmi, osoby starsze czy niepełnosprawne. Włamania do domów pod pretekstem skorzystania z toalety tylko po to, aby później zabić i zabrać co cenne czy przydatne. Ludzie na stacjach benzynowych kłócą się o benzynę, co nawet nie ma do końca sensu. Ulice są statyczne, nikt się nie porusza. Mnóstwo samochodów, zator, panika, a dookoła martwe ciała. Niektóre po reanimacji, inne czekają na swoje drugie życie. Nawet wojskowi nie dają już rady. Dochodzi do sytuacji, gdzie jeden z żołnierzy na oczach cywilów popełnia samobójstwo strzałem w głowę. Tego dnia umarli przedarli się przez barykady Louisville. Tysiące nieumarłych leżało na ziemi. Pośród nich setki ludzi, których zginęło albo przez zombie, albo przez skutek krzyżowego ognia. Dochodzą pogłoski, by celować im w głowę. Strzały zadane w tors czy kończyny niczego nie zmieniają. Najskuteczniejszym zabójstwem będzie uszkodzenie mózgu. Wojsko wycofało się do północnego mostu w mieście Louisville. Oznacza to tylko tyle, że cały teren kwarantanny jest już skażony i zostały się, jeżeli w ogóle, jednostki żywych ludzi ukrawających się na odległych farmach czy w lesie. Najgorsze z tego wszystkiego jest to, że choroba roznosi się nie tylko przez ślinę, ale również przez zbyt długie przebywanie wśród chorych czy zarażonych. Najpewniej żywych na terenie Knox zostało już tylko 5%. Niektórzy twierdzą, że to dzieło szatana, inni, że Bóg zesłał na nich karę i że trzeba to przyjąć z godnością. Rzeczywistość jest taka, że rozprzestrzenia się drogą powietrzną. Wiedzą o tym wszyscy, głównie za sprawą radia. Większość stacji telewizyjnych już nie nadaje albo puszcza powtórki lub wcześniej nagrane materiały. Jeden z chorych reporterów opowiada o niemowlaku, który zagryzł własnego rodzica. Śmierć jest na każdym kroku. Najgorsze są miejsca, gdzie można spodziewać się ludzi. Szpital, sklepy, skwery.
Tam jest najwięcej umarłych. Wszechobecny smród rozkładu. Coraz więcej chorych dzwoni do radia. Ludzie się boją. Potracili nadzieję. Cywile wciąż próbują się przedostać przez północny most, lecz wojsko nie daje za wygraną i wysadza most w powietrze. Eksplozja powoduje kolejne ofiary i jeszcze większy hałas. W radiu słyszymy tylko jedno. To przenosi się drogą powietrzną. Dziennikarze sugerują, by koniecznie zostać w domach, zgasić światła, zamknąć się w piwnicach, czekać, aż sytuacja się uspokoi. Co z prezydentem? Nie wiadomo. Nie wiadomo jest również jego położenie. Prawdopodobnie skrył się z rodziną i najbliższymi w bunkrze. Być może ma przy sobie nieco wojska, jakiegoś lekarza. Być może postanowił dokonać zamachu na własne życie. Być może ktoś mu w tym pomógł. O dziwo jest w tym wszystkim jedna dobra wiadomość. Są ludzie częściowo odporni, a przynajmniej tak mówią ludzie. Niestety to jedyna dobra wiadomość. Strefa kwarantanny staje się pustkowiem. Na koniec dnia dowiadujemy się najgorszego. Choroba dostała się do Somalii w Afryce, czy do Norfolku w Anglii. Ludzie, mimo symptomów, którzy przedostali się przed wysadzeniem mostu w Louisville, podróżują pomimo obostrzeń i zakazów oraz mimo własnego sumienia czy logicznego myślenia. Zagłada świata jest na wyciągnięcie ręki. Wiele stacji radiowych nadaje po raz ostatni. Dziennikarze żegnają się ze słuchaczami, zostawiając stację radiową. W niektórych przez kilka dni nadaje muzyka, niektóre zaczynają milczeć w bezkres z nadzieją, że ktoś kiedyś jeszcze usiądzie i przekaże dobrą nowinę. Choroba Knox potwierdzona w Ohio, Anglii, Somalii, Japonii i Południowej Korei. Puszczona w kółko wiadomość generała Johna McGrew mówi o tym, by nie bać się nacisnąć spustu, gdy spotkamy zarażonego członka rodziny, przyjaciela czy sąsiada. Żeby za wszelką cenę nie dać się ugryźć ani zadrapać. Ameryka przestała istnieć. Nowy Orlean, Nowy Jork, Los Angeles, Berlin, Tokio. Wszystkie amerykańskie stacje puszczają w kółko tę samą wiadomość. Ostatni ocalali próbujący się kontaktować przez radio mówią, by pod żadnym pozorem nie próbować się dostać do Louisville. Jest tam za dużo nieumarłych. Ostatnie osoby ostrzegają przed niebezpieczeństwem. Inne zapraszają do swoich obozów. Rosyjscy politycy opuszczają swój kraj. Premier Australii zachorował. Północna Korea bombarduje własne mosty łączące je z Chinami. Infekcja Nox sieje spustoszenie po całym świecie. Kraje azjatyckie dokonują manewrów dotyczących niszczenia wszelkich połączeń z krajami. Cały świat walczy z zarażonymi. Coś dla nas, dla Polaków. Muzeum Pałacu Króla Jana III w Wilanowie płonie.
Zaraza dotarła również do nas. Rząd holenderski ucieka się do masowego zalewania Amsterdamu, próbując spowolnić infekcję. Większość ludzi na świecie jest już zarażona. Na świecie jest coraz ciszej. Urywa się kontakt z Centralną Komisją Wojskową. Miliardy martwych poruszają się po ziemi. Zostały się małe grupy ludzi ocalałych, odpornych na infekcję Nox. Są jedyną nadzieją. Nie posiadamy więcej informacji, co działo się tak naprawdę dalej. Domyślamy się, że świat, jaki znamy, po prostu przestał istnieć. Prawdopodobnie ocalały tylko małe grupy. Być może jakieś mniejsze wyspy przeżyły w całości. Przez chwilę myślałem, czy czasem był ktoś w kosmosie, ale 1 lipca wrócił do nas amerykański STS-57. W sumie to chyba było lepiej zostać w kosmosie. Zdaję sobie sprawę, że nie omówiłem wszystkiego. Jest tego tak naprawdę więcej. Są dokładniej przedstawiane historie różnych osób. Są kanibale, ocalali, dziennikarze. To wszystko znajdziecie w linkach w opisie pod tym filmikiem, skąd ja brałem informacje. Tymczasem was żegnam, mam nadzieję, że film się podobał i do usłyszenia następnym razem.